Witam w dzisiejszym Top Rearze. Ja jestem Carl Johnson i będę jak zwykle gadał o samochodach. Dzisiaj testujemy najnowszy model B M W znany pod pseudonimem Sentinel. Nigdy wcześniej nim nie jeździłem, ale pierwsze koty za płoty. Nasza ekipa zaparkowała go na korcie tenisowym, że niby jest sportowy, ale wszystko się okaże.
И не возвращайся ко мне!
Szybkość to on ma, ale hamulce to jego pierwszorzędny minus. Żeby to przedstawić obrazowo, zrobiłem takie o doświadczenie. Brum brum i hamulec. Czy wyhamuje przed barierkami bez wbicia się w ścianę? Nie. I oto cały sekret. Szefowie B M W nie dbają o hamulce. To prawda, zbiera się szybciej niż inne, ale również w zakręty wchodzi kiepsko. Spróbuję skręcić pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, by wjechać pod kątem prostym w wodę. Zobaczmy więc wyniki tego testu. W wodę, jak widzimy, trafił pod kątem osiemdziesięciu stopni, więc krótko mówiąc saks. I tutaj przenosimy się na plażę, by zakończyć program. Zbliżenie na mnie Stefan zrób. Tak więc morał jest oto taki: nie kupuj B M W Sentinel, gdy jesteś wyczynowcem. W innych przypadkach jest jednak dobry.
Ты хотела быть всех круче, красотой своей замучить и заставить самых лучших грустных.